W dniach siedemnastego osiemnastego marca dwa tysiące szesnastego roku odbyła się konferencja naukowa, no właściwie zlot młodych badaczy kultury. To była już czwarta edycja. Zlot jest organizowany przez Doktoranckie Koło Naukowe przy Studiach Nauk o Kulturze Uniwersytetu Wrocławskiego. I to była już druga edycja, kiedy zlot organizowany był we współpracy z Katedrą Mediacji Sztuki A S P we Wrocławiu. Tematem tegorocznej edycji była Jaka jakość? Igranie z jakością we współczesnej humanistyce. I zarówno badacze kultury, jak i artyści, twórcy kultury wypowiadali się właśnie na ten temat.
Jakość w humanistyce to dla mnie eksperyment, to dla mnie wyzwanie i to pewien konflikt, który jest ostatnio widoczny w przestrzeni humanistyki.
Czemu służy? Wszystkim służy. To jest odpowiedź na pytanie, komu służy, a czemu służy? Zlot to nie jest to samo, co konferencja. Konferencja to jest takie spotkanie naukowców, kiedy każdy przyjeżdża ze swoim referatem, ma przygotowany artykuł lub jest w trakcie przygotowywania jakiegoś artykułu, albo ma wyniki badań, które chciałby zaprezentować i w pewnym gronie specjalistycznym dzieli się swoimi osiągnięciami, wystawia się również na publiczną krytykę, może wziąć udział w dyskusji, coś, jakoś z tego skorzystać i ulepszyć swoje, swoje pisanie. Tymczasem zlot to jest sytuacja dla nas o tyle inna, że zlot jest przede wszystkim spotkaniem. Oprócz paneli, referatów i dyskusji pojawiły się też wystąpienia artystów, którzy zostali zaproszeni przez Katedrę Mediacji Sztuki. I na przykład w, w, podczas panelu, który dotyczył filmu, filmoznawstwa, sztuki filmowej, języka nowych mediów, odbyły się również pokazy prac wideo Marcina Mierzickiego, które korespondowały w pewien sposób z tym, o czym opowiadali referenci i inspirowały też jako taki wizualny przykład do dyskusji. Drugiego dnia zlotu jeden z paneli rozpoczął się performancem dwóch artystek, Kamili Wolszczak i Dominiki Borkowskiej. One tworzą wspólnie duet Paraperformance i rozpoczęły panel dyskusyjny od swojego wystąpienia zatytułowanego Pepsi Cola, w którym rozprawiały się z jakością życia, jakością przedmiotów, jakością relacji.
I następnie były wystąpienia takie stricte akademickie, dotyczące na przykład kwestii dokumentacji w sztuce, dotyczące wymiernych skutków sztuki, jakości sztuki w relacji do jej skuteczności. I tak naprawdę to nam stworzyło bardzo fajną sytuację, w której praktycy i teoretycy mogą nawzajem się stymulować do refleksji i rozmowy.
Ja nie mam nic do powiedzenia na temat pojęcia jakości, ponieważ oderwane od tego, do czego jest przyczepione, traci na jakości i staje się byle jakie.